2 złote, 2014 rok, konik polski. Stop Nordic Gold, średnica 27 mm, waga 8,15 grama. Nakład 800 tysięcy sztuk. Konik polski, nazwany potocznie tarpanem, jest najbliżej spośród wszystkich współczesnych ras koni spokrewniony z dziko żyjącymi tarpanami, końmi dość powszechnymi w naszych lasach w średniowieczu. Gatunek ten był stopniowo tępiony, część osobników odławiana i krzyżowana z innymi rasami koni. Pod koniec XVII wieku ostatnie tarpany zostały umieszczone w zwierzyńcu Ordynacji Zamojskich. Największe zasługi w hodowli tej rasy położył profesor Tadeusz Vetulani, również autor nazwy konik polski. Z jego inicjatywy założono w Białowieży w 1936 roku rezerwat konika polskiego typu tarpana leśnego. Rasę uzyskano metodą krzyżowania wstecznego koni z dominującymi cechami tarpana. Wysiłki te zostały niemal zniweczone podczas II wojny światowej wskutek zarekwirowania przez Niemców całej hodowli liczącej wówczas około 40 osobników. Na szczęście po wojnie udało się ich część odzyskać i w Popielinie odtworzyć stado zarodowe. Koniki polskie wykazują wiele cech typowych dla swoich dzikich przodków, jak ciemnopopielate umaszczenie z czarną pręgą wzdłuż grzbietu, często pręgi na kończynach, gęstą zwłaszcza zimą sierść, długą grzywę i ogon, nieduże i silne owłosione uszy, krótką i grubą szyję, dużą i stosunkowo szeroką głowę, mocne kopyta, niewymagające stosowania podków, niski wzrost i niewielką masę ciała. Są długowieczne, odporne na choroby i warunki pogodowe, a mało wymagające żywieniowo. Mogą cały rok przebywać na swobodzie, nie korzystając ze stajni. Jest to rasa łagodna, łatwa do ułożenia, często używana do nauki jazdy konnej przez dzieci, także w hipoterapii. Obecnie w Polsce w różnych hodowlach, rezerwatach i parkach narodowych mamy już kilkaset koników polskich. Koniki wykorzystywane są także w programach przeciwdziałania sukcesji leśnej, czyli zarastania przez drzewa i krzewy polan i łąk śródleśnych, np. w parkach narodowych Biebrzańskim i Ujścia Warty. Poza Polską rasa jest bardzo popularna m.in. w Niemczech i Holandii.